Mięśnie na miednicy można wzmacniać i można relaksować, a tak naprawdę powinno się robić jedno i drugie. Ważna jest tylko ta proporcja. U jednych bardziej idziemy w kierunku wzmacniania, u drugich właśnie jest konieczna bardziej relaksacja. Chodzi mi o to, że jedno i drugie jest ważne. Zacznijmy sobie od wzmacniania. Jeśli mówimy o wzmacnianiu mięśni na miednicy w sposób taki wyizolowany, o ćwiczeniach mięśni na miednicy, to ważne jest kilka rzeczy. Po pierwsze, w sposób wyizolowany, czyli mają działać mięśnie na miednicy. Macie nie aktywizować ud, pośladków i brzucha. To są trzy partie mięśniowe, które najbardziej chcą jakby pomóc mięśniom na miednicy. I często jak proszę w gabinecie, to od razu zaciskają panie właśnie pośladki, uda, mocno aktywizują brzuch. Więc tutaj mięśnie na miednicy działają i żadne inne. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, pamiętacie pewnie kiedyś było takie zatrzymaj strumień moczu. Tego po pierwsze nie robimy, <clears throat> dlatego że to jest niefizjologiczne. Mówiłam, na toalecie dostają informację, rozluźnijcie się drogie mięśnie, więc idźmy w zgodzie z nimi, a nie, że zaczynamy je aktywizować. To jest niefizjologiczne, może być tak, że to zwiększa ryzyko bakteryjnych zakażeń, bo jakby cofamy troszkę ten mocz, to jakby drugi aspekt. No i kolejna rzecz jest taka, że my wtedy tylko aktywizujemy zaciśnij, zaciśnij, czyli aktywizujemy tylko tą warstwę powierzchowną. Jeżeli chcemy zaktywizować ten wielki mięsień, on się nazywa dźwigacz odbytu i jest podzielony na mniejsze, to tak naprawdę powinniśmy zrobić też wciągnij. Czyli teraz uwaga, dla pań, które miały tampon w pochwie, wyobraźcie sobie, że macie tampon w pochwie i ja wyciągam za sznureczek ten tampon, a wy mi nie pozwalacie, jakbyście chciały objąć tampon i go wciągnąć, wessać do środka w kierunku brzuchu, w kierunku pępka. Możecie sobie też wyobrazić, tu często pomagają właśnie takie wizualizacje, że na przykład wasze mięśnie na miednicy obejmują słomkę i teraz chcą się przez tą słomkę napić soku, czyli jest zaciśnij, obejmij słomkę i wesij. Możecie sobie na przykład wyobrazić, że wasze mięśnie na miednicy wsiadają do windy i teraz zaciśnij i teraz wasze mięśnie na miednicy wjeżdżają. Pierwsze, drugie, trzecie piętro, ok? Wszystkie takie wizualizacje, które mają aspekt zaciśnij i wciągnij i dopiero wtedy pobudzamy wszystkie mięśnie na miednicy. Czyli jest zaciśnij, wciągnij, bez aktywacji innych mięśni. I teraz kolejna, już ostatnia rzecz.
Najczęściej pacjentki, które robią to pierwszy raz w gabinecie, automatycznie chcą to zrobić z wdechem, bo przecież jak mówię zaciśnij, wciągnij, to robią to z wdechem. Natomiast jeśli ćwiczymy właśnie w taki sposób wyizolowany, dobrze by było aktywizować przeciwnie, z wydechem. I już chcę tylko wytłumaczyć dlaczego, bo jak będziecie wiedziały, to wtedy łatwiej Wam będzie zapamiętać. Macie mięsień na miednicy, macie przeponę, to są dwa równoległe piętra. Przepona, czyli mięsień oddechowy, działa sobie w sposób taki falujący i teraz tak, wydech podjeżdża do góry, wdech się obniża, wydech, wdech. I pociąga za sobą mięsień na miednicy, czyli to są dwa równoległe piętra, które pracują. Wydech, wdech, wydech, wdech. Jeśli ja mówię, że masz zrobić zaciśnij i wciągnij te mięśnie, to zrób to w momencie, kiedy one naturalnie poszłyby do góry, tak? Kiedy by poszły? Wydech, wdech. Poszłyby na wydechu. Czyli dobrze by było, właśnie ćwicząc w sposób wyizolowany, robić to z wydechem, czyli w tej fazie, w której one naturalnie poszłyby do góry. Oczywiście w życiu one mają działać i z wdechem, i z wydechem, niezależnie. I tego też później się uczymy. Ale jeśli mówimy o tej takich najprostszej pierwszej aktywizacji, to robimy to z wydechem. Wiecie, jakie są już takie najważniejsze, powiedzmy, komponenty prawidłowego skurczu. I teraz, jak dużo, jak często, jakie ilości. Jeśli wykonujemy sobie badanie, to ja wtedy potrafię określić prawidłową wartość indywidualnie dobraną dla danej pacjentki, bo zbadałam, wiem, jaka jest powtarzalność, wiem, jaka ma wytrzymałość i tak dalej. Więc nie ukrywam, że te konkretne parametry daję na podstawie badania. Więc ciężko mi tutaj określić dla Was jakąś ilość. Możecie zrobić tak, że ćwiczycie sobie do na przykład uczucia zmęczenia, ale to też nie chcę Wam powiedzieć, nie dlatego, że nie chcę, tylko ciężko mi po prostu, nie znając absolutnie nic nawet z wywiadu, powiedzieć, czy właśnie dla Was wzmacnianie w tym danym momencie jest ok, bo może dla Was ważniejsza jest na razie na przykład komponenta relaksacji. Generalnie, jeżeli dużo z Was pisało tutaj o ciąży, więc generalnie, jeżeli wszystko jest ok, nie macie żadnych takich negatywnych symptomów, o których sobie mówiłyśmy z dna miednicy, to mniej więcej do około 35 tygodnia idziemy w kierunku w dużej mierze wzmacniania, aktywizacji mięśni na miednicy.
A chociaż ja z moimi pacjentkami też w międzyczasie robię relaksację, ale powiedzmy, że ta większa komponenta jest na wzmacnianiu, a potem około 35 idziemy w relaksację. Tak, żeby to później się nie pomerdało, bo to, co mówiłam o parciu, słuchajcie, zobaczcie, tutaj mówię Wam, na wydechu zaciśnij mięśnie na miednicy. A jak jest w porodzie? Na wydechu przerz. Ok? I teraz na wydechu masz otworzyć drzwi maluszkowi, czyli masz się na wydechu zrelaksować, czyli dlatego od tego 35 mniej więcej już nie chcę, żeby pacjentka ćwiczyła, żeby jej się to do porodu nie pomerdało, że na wydechu, kiedy robi parcie, będzie zaciskała mięśnie na miednicy, potem chcę te stosunki odwrócić. Ok? Mam nadzieję, że gdzieś tam do tego za tym nadążacie. Więc około 35 jest powiedzmy taka granica. Następnie relaksacja. Jak możemy relaksować te mięśnie na miednicy? Mogą to być wizualizacje, czyli pewnego rodzaju wyobrażenia. Na przykład weź wdech przeponą, czyli ćwiczymy też sobie oddech dolnożebrowy. Powiedzcie, czy miałyście oddech dolnożebrowy, czy wiecie, jak to ćwiczyć. Przeponowy, czy coś było do porodu gdzieś na jakichś zajęciach, szkoła rodzenia i tak dalej. Dobra, widzę, że tak miałyśmy. Bierzecie sobie wdech dolne żebra, przeponowy i wyobrażacie sobie, że na wydechu, wydech to jest strumień powietrza, który przechodzi przez Waszą klatkę, brzuch i tak jakbyście miały ten wydech zrobić pochwą, jakbyście miały wydychać powietrze pochwą. Wdech dolne żebra, wydech strumień powietrza, który przeprowadzacie przez klatkę, brzuch, pochwę. Jakbyście chciały zrobić taki wydech i doprowadzić ten strumień powietrza właśnie do pochwy. Różne są te wizualizacje. Jedne bardziej, drugie mniej trafiają do pacjentki. Zawsze sobie właśnie to gdzieś tam dobieramy. Może być na przykład na wydechu otwieranie róży. Płatek po płatku, wyobraź sobie, że róża to jest twoje krocze, to jest pochwa i teraz płatek po płatku na wydechu sobie otwierasz tą różę. Na wydechu, dlatego że w kontekście przygotowania do porodu, powtarzam, parcie jest na wydechu i na wydechu masz otwierać krocze, otwierać pochwę, otwierać te drzwi maluszkowi, dlatego w kontekście porodu uczę właśnie na wydechu tej relaksacji.
Mogą być, słuchajcie, to co będzie wspomagało relaksację, obniżanie tonusu napięcia mięśniowego mięśni na miednicy, to będą ćwiczenia rozciągające nakierowane na partie mięśniowe, dolną partię pleców, pośladki, uda z każdej strony, z przodu, z boku, z tyłu. Wszystkie te partie mięśniowe są do porozciągania, ponieważ to wszystko przyczepia się do miednicy od zewnątrz, a więc jeśli przyczepia się do miednicy od zewnątrz, to musi mieć wpływ na to, co dzieje się mięśniowo ze środkiem. Może być, słuchajcie, rolowanie kroczem. Jeżeli macie na przykład roller, jeżeli macie roller, taki wałek w domu, to możecie sobie teraz na tym wałku usiąść, pokażę to na przykładzie miednicy. Możecie sobie na tym wałku usiąść okrakiem na podłodze i tą miednicą tak delikatnie na boki pohuśtać. I co ten wałek zrobi? Pomasuje Wam poniekąd tutaj tą warstwę powierzchowną. Mocniejszym bodźcem niż wałek będzie piłeczka. Może być piłeczka do tenisa, może być piłeczka taka do rolowania. I teraz podkładacie sobie też tą piłeczkę, tutaj to jest pochwa, to jest odbyt, między pochwę a odbyt, czyli to miejsce nazywa się środek ścięgnisty krocza. I teraz siadacie sobie na krześle na tej piłeczce i znowu zaczynacie delikatne krążenia, bujanko. I też ta piłeczka będzie Wam masowała tą warstwę powierzchowną, ten środek ścięgnisty. To jest trochę mocniejszy bodziec. Możecie też, jeśli chodzi o taki lżejszy bodziec, jeżeli tu odczuwacie dyskomfort, duże napięcie, możecie sobie zacząć od na przykład termoforka z pestkami wiśni, czyli jeżeli macie taki termoforek z pestkami wiśni, możecie sobie go podgrzać, o ile nie ma problemów żylnych, jakichś hemoroidów, podgrzewacie sobie go i znowu podkładacie tu pod środek ścięgnisty krocza, siadacie sobie na tym termoforku i znowu delikatne krążenia, bujanie. I co to zrobi? Nie dość, że ciepełko rozluźnia mięśnie na miednicy, to jeszcze do tego pesteczki zaczną się nam przesuwać, czyli też poniekąd pomasują właśnie tą warstwę powierzchowną. Czyli jakbym miała powiedzieć gradację, zaczynacie sobie od woreczka, potem roller, a potem dopiero piłeczka, która jest najmocniejszym bodźcem. Więc tak też <clears throat> można relaksować mięśni na miednicy. Możecie też ten środek ścięgnisty masować i to też jest jako przygotowanie na przykład do porodu, ale też może być przy bolesnym współżyciu na przykład. Środek ścięgnisty krocza to jest to, co już wcześniej wspomniałam, czyli między pochwą a odbytem, tu taki węzełek i ruchami okrężnymi możecie sobie masować na przykład na bazie olejku, jeśli macie już jakiś zakupiony. Może być też dobrej jakości oliwa z oliwek, mogą być żele z kwasem hialuronowym, takie z apteki i też sobie tutaj ten środek ścięgnisty masujecie, takie około 4 minutki codziennie. To nie jest masaż krocza, to jest masaż środka ścięgnistego krocza, to jest co innego, żebyście też rozróżniały. I to można zacząć dużo wcześniej niż 35 tydzień, jeżeli jest taka potrzeba, albo w ogóle nie w kontekście ciąży i porodu, też często przy nadmiernie napiętych mięśniach na miednicy zalecam. Kolejną rzeczą, która rozluźnia mięśnie na miednicy, jest wibracja. Są wibratory, ale są też takie masażery do mięśni na miednicy i też ta wibracja może się okazać dobra w kontekście rozluźniania mięśni na miednicy. Ważne, żeby wibracja była stała, nie przerywana, tylko na programie stałym i dwa, żeby ta intensywność była dobrze dobrana, czyli ona musi być jednak delikatna. I też można ją robić tylko od zewnątrz, na tej warstwie powierzchownej, bądź są takie właśnie masażery, które można wprowadzać do pochwy i masować w środku. Kolejna rzecz, która jest taka, powiedzmy, troszkę naokoło, ale też będzie wpływała pozytywnie na mięśnie na miednicy w kontekście relaksacji, to połączenia poprzez taśmy mięśniowe, już nie zagłębiając się mocno w anatomię, możemy rozluźniać mięśnie na miednicy poprzez rozluźnianie stóp. Mogą to być masaże stóp, możemy sobie na przykład piłeczce stanąć i rolować stopę na piłeczce. Możemy też na tej samej zasadzie, to też o tym pisałam, pomasować sobie okolice stawów skroniowo-żuchwowych, też na bazie połączeń taśm mięśniowo-powięziowych. Połączenie tu stawów skroniowo-żuchwowych jest dnem miednicy, a więc rozluźnianie tutaj wpływa na rozluźnianie dna miednicy. Czyli jak sobie będziecie tutaj masować tą okolicę stawów skroniowo-żuchwowych, żwacza, mięśnia skroniowego, tu wszystko naokoło i tu rozluźniały, to może się okazać, że też to korzystnie wpływa na stawy skroniowo-żuchwowe, na mięśnie dna miednicy. Często pacjentki z nadmiernie napiętym dnem miednicy mówią, że właśnie często zagryzają zęby, zgrzytają zębami, chorują, mają bruksizm, tak? Więc tutaj jest ewidentne też to połączenie.